How far are they ahead, do you think?
Jak daleko są przed nami?
I would say
Powiedziałbym, że co najmniej 4 kilometry.
2, probably at least 3 miles.
Szukamy największego stworzenia na świecie. Płetwala błękitnego. Przeżycie większości gatunków jest w pełni zależne od ich mikrobiomu. Wieloryby są zadziwiająco podobne do ludzi. Choć my chodzimy po ziemi, a one nurkują w otchłani, działają tu te same mechanizmy biologiczne. Ale zbieranie danych dotyczących waleni jest bardzo trudne. Wyobraźmy sobie, że słoń zniknął pod powierzchnią Serengeti i wynurzył się 8 kilometrów dalej.
Whale's right over here at 10 o'clock.
Wieloryb na 10. Z każdym takim wydechem w powietrze wzbija się biologiczne bogactwo.
Starting engines, clear.
Jak zbierać dane w nieinwazyjny sposób? Za pomocą drona.
30 plus feet. You're just going up.
Ponad 10 metrów. Masz obraz?
I see the whale.
Tak, widzę go.
Okay. You're out.
You're going right to it.
5 metrów.
16 feet, 16, 14.
4.
All right, she's dived. No worries, lovely dive.
Zanurzyła się pięknie.
Might not have liked that head-on approach, but there's no way to know.
Może zaniepokoiło ją podejście od frontu. Cieszymy się z tego urządzenia, ale ważne są odpowiednie miejsce i czas.
Okay, so the whale's been doing 9-minute dives.
Zanurza się na 9 minut.
Let's launch the drone at 8 minutes, and then we're ready.
Wypuśćmy drona w 8, będziemy gotowi na wynurzenie.
When it comes up, hopefully we'll get the second breath.
Może złapiemy drugi wydech.
Looking good, right on 10.
Jest w dobrym miejscu, ponad 4 metry. W ciągu sekundy czy dwóch wymieniają powietrze, które wypełniłoby Volkswagena Garbusa. Coś niebywałego.
Staying with it.
Pilnuję jej. Jaki pułap?
You're at 14.
4 metry.
Whale's looking really calm,
Zwierzę jest spokojne i płynie bardzo powoli.
very slowly.
Bingo.
Good job, team. Good job.
Dobra robota, ekipo.
All right, you guys ready for landing?
Dawać tu tego drona.
Bring her in. And this is going to be a smoky dish.
Będzie sporo wydzieliny. Wiemy, że bakterie w żołądku waleni są niezbędne do trawienia, ale stwierdzamy też, że mikrobiom w ich płucach jest ważny w walce z infekcjami. Tak jak u ludzi.
There's a world of bacteria outside us and a world of bacteria inside us.
Poza nami i w nas jest cały bakteryjny świat.
And nobody knows what will happen when those two worlds are pulled apart.
Nikt nie wie, co się stanie, kiedy te światy się rozdzielą.